Mamy poszukiwane bansze, kanał taktyczny pierwszy. Tom sześćdziesiąt cztery, poszukiwane bansze ostatnio było widziane przy skateparku, neguje, od, odbija w stronę Glen Parku. Bansze prawdopodobnie jest po dużym tuningu.
King osiemdziesiąt dwa, y, potrzebne wam nasze wsparcie?
Tom sześćdziesiąt cztery, kod setny. Ostatnie dziesięć dwadzieścia Glen Park.
Nie dogonimy ich tymi radiowozami.
Potrzebujecie może jednostki R?
Tom sześćdziesiąt cztery potwierdzam, ich jednostka pokręci się w okolicach Glen Parku, chociaż prawdopodobnie już odjechał daleko.
Tom sześćdziesiąt pięć, widzimy poszukiwane bansze. Jesteśmy pod...
dwadzieścia.
Jesteśmy, jesteśmy tuż przy szpitalu na Edgewood.
Jesteśmy przed wami tutaj.
Jesteśmy pod Central Intersection.
Meldujcie na bieżącą pozycję.
Okej, zatrzymaliśmy się w miejscu przy Panopticon Ave.
Jesteśmy na Commerce. Aktualnie stoimy. Zjechał na pobocze.
Dobra, Tom sześćdziesiąt cztery, podjedziemy do was jako wsparcie.
Przyjąłem.
Udzielimy wam asysty. Przystąpcie do na razie normalnego zatrzymania drogowego.
Jaka jest była największa prędkość tego pojazdu? Ucieka.
Ucieka?
dziesięć sześćdziesiąt tak. Za czerwonym Banshee.
Meldować?
Jednostka R dwa już leci w drodze jest.
Yy, będzie potrzebny bullet albo cheatach, ponieważ no Sultan na prostej nie daje rady.
Tam sześćdziesiąt cztery chwilowo nie mamy pozwolenia na podjęcie takiego pojazdu.
My też się musimy przemianować.
Przyjąłem.
Meldować czy...
Tak, tak, melduj.
To kierujemy się na północ w stronę Zielonej Trójki, neguję, jedziemy na zachód, na West Broadway, mijamy stację benzynową.
John zero dwa, jesteśmy nad wami.
Pojazd wpadł w poślizg.
Traffic collision.
Tak.
Blokujemy go, blokujemy.
Nadal West Broadway.
Uwaga na mananę, która stoi na dachu.
Skręciliśmy na Western Ave, to jest kierunek południowy.
Ścigacie go tak jeszcze jakieś blokady, wyprzedzać po drugiej stronie na przykład i blokady, bo tak to nie damy rady.
Jesteśmy na cztery dwa pięć West, kierunek wschodni.
Nadal cztery dwa pięć West na południu.
Potrzebujemy zgody na przemianowanie na jakieś szybsze radiowozy.
Co z jednostką Air?
No jednostka R jest nad wami aktualnie, tylko że to mnie... Tylko, że śmigłowcem też ich ciężko dogonić.
E, słuchajcie, niech wszystkie jednostki, które są w stanie, wyprzedzają go na cztery dwa pięć. On na prostej będzie chciał nas zgubić. Jedźcie przez South Central i blokujcie na dokach, na Sewilli i na East Beach. cztery dwa pięć.
cztery dwa pięć S na północ.
Jedzie, jedzie aktualnie w stronę Sewilli, więc tam jednostki się tam udadzą.
Tak, tak, potwierdzam.
Sam czterdzieści przyjąłem superwizora.
Nasza maksymalna prędkość to dwieście dwadzieścia kilometrów, jego około dwieście pięćdziesiąt dwieście sześćdziesiąt.
Sam czterdzieści, ile mamy jednostek Traffic Unit?
Tom sześćdziesiąt cztery. Yy, Tom sześćdziesiąt cztery.
Tom sześćdziesiąt dwa.
Przejechał obok stadionu.
sto trzydzieści, sto czterdzieści, oni nie dają rady go doścignąć.
Tom sześćdziesiąt cztery, jeżeli dostaniemy zgodę superwizora, możemy się przemianować w jednostkę pościgową typu P C.
Jakimś radiowozem. Nie pozwala.
W takim razie Tom sześćdziesiąt cztery wykonujemy dziesięć dziewiętnaście.
Nie widzimy go.
Czy jednostka Air go widzi?
Nie. Nie, jednostka R też nie widzi. Ja mówię, tak jak mówiłem, jednostka R też nie jest w stanie za nimi nadążyć.
Nie widzimy go.